Wrzesień, jak co roku zresztą, zaatakował znienacka. Koniec słonecznych wakacji to jednak nie tylko szaruga za oknem oraz tłumy młodzieży spacerujące z plecakami na grzbietach, ale także zmiany w świecie I T. Co ciekawego działo się w minionym miesiącu? Sprawdźmy! Apple zaprezentowało wreszcie swojego najnowszego iPhone'a. Chodzi oczywiście o model opatrzony liczbą trzynaście. Czy numerek ten okaże się pechowy? Gigant z Cupertino postawił tym razem na drobny lifting swego całkiem nieźle przyjętego poprzednika. Podobnie jak w przypadku modelu oznaczonego liczbą dwanaście, tak i w przypadku iPhone'a trzynaście spotkamy się z czterema wariantami. Chodzi o opcję standardową, Pro, Pro Max oraz Mini. Zmiany względem dwunastki są niewielkie. Chodzi o nowy układ A piętnaście Bionic, zastosowanie ekranu stu dwudziestohercowego, chociaż to rozwiązanie zarezerwowane jest wyłącznie dla najdroższych wariantów Pro i Pro Max, oraz inne rozmieszczenie obiektywów, które powinny sobie teraz lepiej radzić ze słabym oświetleniem. Ceny nowego iPhone'a są naprawdę wysokie. Za trzynastkę mini zapłacimy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, a na Pro Max przeznaczyć będziemy musieli aż tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Czy te zmiany wystarczą, by zachwycić sympatyków amerykańskiej firmy z nadgryzionym jabłuszkiem w logo i zamknąć usta malkontentom? Zbliżająca się wielkimi krokami premiera nowego Windowsa to doskonała okazja dla internetowych złoczyńców, aby uprzykrzyć życie nieświadomym użytkownikom sieci. Zamiast pobrania jedenastki możemy stać się ofiarami paskudnego wirusa. Celem tego złośliwego oprogramowania jest phishing, czyli podszycie się w tym przypadku pod Microsoft, aby zainfekować komputer pechowej ofiary. Wykorzystywany jest do tego wzbudzający zaufanie dokument tekstowy opatrzony informacją, że stworzono go przy użyciu Windows jedenaście Alpha. Fraza alfa jest tu kluczowa, aby rozpoznać zagrożenie, bo nie figuruje ona w oficjalnym nazewnictwie produktów Microsoftu w testowym programie Windows Insider. Ważne, by nie włączać dokumentów w trybie edycji, to właśnie wtedy użytkownik otwiera furtkę do nieautoryzowanej instalacji programów na własnym urządzeniu. Już nie tylko astronauci z NASA mogą sięgać gwiazd. Dzięki misji Inspiration cztery w przestrzeń okołoziemską udali się tak zwani szarzy obywatele. Oczywiście na pokładzie z miliarderem, który ufundował im bilety. Mieliśmy ostatnio szczęście do podziwiania startów rakiet kosmicznych z ludźmi na pokładzie. Podniebne eskapady Richarda Bransona i Jeffa Bezosa to jednak nic w porównaniu z trzydniowym lotem załogantów misji Inspiration cztery, wśród których nie było żadnego astronauty z NASA. W kosmiczną podróż wybrali się geolożka, lekarka i informatyk, a czwartym astronautą był miliarder Jared Isaacman, który sfinansował całe przedsięwzięcie. Oznacza to, iż należy uznawać misję Inspiration cztery za pierwszy cywilny lot orbitą okołoziemską. W jego trakcie śmiałkowie okrążyli Ziemię aż kilkadziesiąt razy. Wydarzenie miało charakter charytatywny, a w jego trakcie zbierano pieniądze na badania nad nowotworami u dzieci.
To kolejny już news związany z przestrzenią okołoziemską, ale tym razem chodzi o internet udostępniany przez Elona Muska, nazywany również żartobliwie kosmicznym. Internet ten można już zamawiać w Polsce, ale cena tej usługi również jest kosmiczna. Na orbicie naszej planety rozmieszczono już tysiąc pięćset satelitów Starlink należących do Elona Muska. Docelowo pozwalać one mają na korzystanie z internetu w każdym miejscu na Ziemi. Na tę chwilę ruszyła możliwość zamówienia usługi w Polsce, ale jej koszta są ogromne. Za korzystanie z kosmicznej technologii Elona Muska musimy zapłacić najpierw za sprzęt, jego wysyłkę oraz obsługę. Nieco ponad dwa i pół tysiąca złotych, a następnie abonamentową należność w wysokości czterystu czterdziestu dziewięciu złotych za miesiąc. Czy to dużo, czy mało, zachęcam do podzielenia się swoją opinią w komentarzu pod filmem. A na koniec istotna informacja dla tych spośród Was, którzy nazywają się miłośnikami konsol, ale do tej pory z niewiadomych przyczyn nie kupili jeszcze Nintendo Switch albo myślą o tym, by w najbliższym czasie zakupić dodatkowy egzemplarz. Zmianom uległy ceny Nintendo Switch w całej Europie. Należność za urządzenie zmniejszono z trzystu dwudziestu dziewięciu na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć euro. W Polsce urządzenie można dorwać za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, o czym warto pamiętać, bo wciąż zdarzają się w internecie oferty z cenami sprzed obniżki, czasem nawet dwieście złotych droższe. Dlaczego japoński gigant zdecydował się na obniżkę właśnie teraz? Powodem jest nowa wersja konsoli wyposażona w ekran Oled. To już wszystko w tym miesiącu. Serdecznie zachęcam do oglądania kolejnych materiałów na YouTube'owym kanale onexstore. Przyszły filmik pojawi się już za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia!